Dobra, siema, tutaj cwaniaczek i fast, tylko fast akurat jest w toalecie. Chcemy dzisiaj nabrać jedną jakąś osobę, więc wybieramy numer telefonu. No i zaczęło się. No! Dobrze, wybieram książkę telefoniczną. Wpisujemy, znaczy, jaką książkę? Wybieramy numerek jest i wychodzi, że to będzie pyk, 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 pyk. Ok. I połącz. Zobaczymy, co wyjdzie. Jeszcze chwilę.
Halo?
No, dzień dobry, tutaj Radio RMeF FM. Chciałbym zadać pani pytanie. Czy chciałaby pani wygrać 10 tysięcy złotych?
Tak, chciałabym wybrać, bo muszę kupić sobie nową bluzkę, bo dawno nie kupowałam, no.
No to pytanie brzmi tak. Od którego roku znaczy inaczej, w którym roku powstał Łódzki Klub Widzew Łódź?
1991?
Nie, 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 trochę, trochę, trochę. Jest dobrze, jest 19 na początku.
No jakie? To przestań mnie okłamywać, ty!
Słucha, niech pani słucha, niech pani słucha, niech pani słucha, niech pani słucha, niech słucha.
Dawaj mi pieniądze tutaj!
Niech pani słucha.
Proszę moje pieniądze!
Niech pani się na chwilę uspokoi. Pani dobrze odpowiedziała pierwsze dwie liczby. 1, 9.
Nie!
Ale niech pani odpowie dobrze na te drugie dwie liczby.
Dobrze, też spróbuję jeszcze raz, dobrze?
Słucham?
Jeszcze raz spróbuję.
Dobrze.
No to 1930?
Nie!
No jakie? Dawaj moje pieniądze, ty skurwysynu, dawaj te pieniądze, ja wiem, że to było tak! Dawaj, bo jak nie to na policję zadzwonię, ty! Ty kłamco, ty jeden, ty!
Nie
Dawaj pieniądze!
jestem żadnym kłamcą, naprawdę, to nie ten rok.
Dawaj pieniądze! Ja ci nie wierzę! To ty kurwa kurczę, ty mały jesteś! Dawaj moje pieniądze, ty mały, ty! Dziękuję, do widzenia, ja już z tobą nie rozmawiam!
Niech się pani nie drze, my wiemy, gdzie pani mieszka.
Ale ja nie będę z tobą rozmawiał, rozumiesz?
Ale czemu?
Bo ja nie wierzę oszustom, to mi naprawdę nie zapłacisz tych pieniędzy, no!
No to podpowiem pani jeszcze bardziej, podpowiem pani jeszcze bardziej.
A ja muszę sobie tutaj kupić ja tu sobie muszę kupić nową koszulkę, a ty mi tutaj kłamiesz, ty siarczysto, siarczysty, ty, kłamco, ty!
Niech pani słucha. Niech pani słucha. Niech pani słucha, niech pani słucha.
No ale co?
Podpowiem pani, jeszcze bardziej pani podpowiem. Rok założenia jest na 1900 i tam będzie liczba 1 i ostatnia liczba jaka musi być.
No dobra, no spróbuję jeszcze raz, ale to ostatni raz, bo już więcej nie będę.
No dobrze.
No, 1910?
Brawo! Zgadła pani!
Wygrała pieniądze! Ła, będzie nowa koszulka, będzie koszulka i będzie Miała jedzenie w lodówce, lodówkę kupię na wam na kupuję normalnie kaczorki sobie kupię, no i będę miała sobie stolik, no.
Jak się cieszy.
No dobra, dziękuję, dziękuję, a kiedy pieniążki?
Ale niech pani posłucha! Niech pani posłucha!
Ale kiedy pieniążki przyjdą, proszę pana mi powiedzieć.
No właśnie, to zaraz trzeba to ustalić. Niech pani może coś o pani powie, bo my zadzwoniliśmy na losowy numer i niech pani teraz powie, kim pani jest w ogóle, żebyśmy mogli wysłać te pieniądze.
Dobrze. Ja jestem Gienia i mam 93 lata i pochodzę z Radomia, mieszkam na wsi, mam mały domek.
Ale no to przykro, przepraszam, przykro mi, ale do Radomia nie dostarczamy pieniędzy.
Ale czemu? Czemu? Ty o, czemu, no?
Bo to jest za daleko.
Ale, a to gdzie wasza siedziba jest?
No w Krakowie.
Jak w Krakowie, ty cholero! Przecież Radom to niedaleko Krakowa, ja wiem, bo ja kiedyś pracowałam w szkole, byłem, no, tam jakoś tam było, no.
No ma pani rację, ma pani rację, ale tak...
No, ze mną się nie kłóć, no, ja nie wierzę. Gdzie są moje pieniądze?
Ale nie dostarczamy na taki daleki dystans, myśleliśmy, że pani jest z okolic Krakowa.
Jak masz na imię? Jak masz na imię? Jak masz na imię?
No jestem gościem, można tak powiedzieć, z radia RMF FM.
Jak masz na imię?
Zdzisław.
Co? Ale cicho, dawaj moje pieniądze! Ja ci nie wierzę, dawaj moje 10 tysięcy! Tak jak powiedziałam, nie wiem żadnego innego, to jakieś jeden.
Ja, ale dobrze, ja powiedziałem 10 tysięcy.
No, oddaj mi moje pieniądze! Bo ja chcę na policję się zadzwonię i do sądu pójdę.
Dobrze, ja powiedziałem... Niech pani posłucha. Ja powiedziałem 10 tysięcy.
Nie, ja ci nie wierzę! Dziękuję! Ja z tobą nie będę rozmawiał!
Ale ja powiedziałem, że 10 tysięcy.
Do widzenia!
Ja powiedziałem, że 10 tysięcy. No i widzicie, rozłączyła się nasza Gienia, tak więc udało się nam ją wkręcić, zdenerwowała się i jak widzicie, akcja poszła zgodnie z planem. Tak więc <laughs> jednak są jakieś debile na tym świecie, którzy się nabierają. Tak więc dziękuję.